Było kiedyś takie zdanie, że jeśli nie kochasz samego siebie, to skąd wiesz, że to, co dajesz drugiemu człowiekowi, to miłość? Wszystkim silnym, zdolnym, młodym, mądrym kobietom, które słyszą nieustannie, że jesteś zbyt yy, zaborcza, jesteś zbyt samodzielna, jesteś za mądra, jesteś wyzwaniem, mężczyźni nie lubią mądrych kobiet, mężczyźni nie lubią władczych kobiet, mężczyźni nie lubią silnych kobiet. To jest nieprawda. Jest po prostu odpowiedni, znajdzie, będzie odpowiedni czas i miejsce, kiedy pojawi się osoba, mężczyzna, który jest na tyle silny i na tyle pewny siebie, żeby docenić wszystkie twoje cechy i je jeszcze podnieść, i je jeszcze wspierać i jeszcze będzie popychał cię do rozwoju, do tego, żebyś te wszystkie swoje dobre cechy, które masz w sobie, rozwijała w odpowiednim kierunku. I one staną się twoim kwiatem i twoją ozdobą, a nie twoją przeciwnością. Dlatego dziewczyny, nie dajcie sobie wmówić, ale dbajcie też o to, żeby, żebyście umiały być wrażliwe.